Co to za rzeka, której źródło jest niepojęte? Nie potrzebuje spać. Płynie we śnie, w pustyni, gdzieś w podziemiu. Ta rzeka mnie porywa i jestem tą rzeką. Z jakiejś ulotnej materii zostałem stworzony, z tajemniczego czasu. Być może źródło jest we mnie. Być może z mojego cienia wyłaniają się fatalne i złudne dni. Nawet pusty krajobraz pełen jest dla mnie niejasnych obecności. Właściwie krajobraz nie może być pusty. Zawsze przybiera formę. Kiedy wychodzę naprzeciw przestrzeni, to jednocześnie w niej jestem. A kiedy pozostaję z nią sam na sam, będąc jak medium, wyczuwam delikatne wibracje. To pustka.
Maszyny do mieszkania i place zabaw ze stali, ścieżki na skróty wydeptane na trawnikach przez spontanicznych planistów, klepsydry piaskownic, ławki i szczątkowa zieleń skarlała z niedostatku światła. Ostatnie topole, jak żywe pomniki epoki szybkiego wzrostu. Taka przestrzeń jest trochę jak XIX-wieczne lustro po babci, które wędruje ze mną z mieszkania do mieszkania. Lekko już zmatowiałe, jakby powtarzanie wizerunków zużywało je, jakby wypełniające je obecności nawarstwiały się i zagęszczały, czyniąc obraz tej chwili tak wieloznacznym, że prawie nieczytelnym. Londynek. Dzień musiał być dżdżysty, kiedy rozkładałem statyw, mocując na nim skrzynkę aparatu. Ale jak zwykle czułem lekką ekscytację przemieszaną z niepokojem i nie potrafiłbym dzisiaj powiedzieć, co przeważało. Kim tam byłem? Podglądaczem, flanerem z nieodłączną czarną skrzynką aparatu, tą dziwną urną do balsamowania czasu. Kiedy odsłaniam migawkę, gdy zaczyna się proces naświetlania, czuję, jakby coś wessało mnie do środka, przez chwilę jestem wewnątrz, ślizgam się po powierzchni kliszy. Uważność jest w celebracji. Kiedy po niemal dwóch dekadach powiększam ten negatyw, odkrywam wewnątrz półotwartych drzwi rozmazaną sylwetkę, a więc byłem obserwatorem i obserwowanym jednocześnie.
Zima na krawędzi. Na krawędzi starego kanału stawiam aparat. Nic się nie może wydarzyć. Nikt przypadkowy nie wejdzie w kadr, a jeśli nawet, rozpuści się w czasie kilkunastu sekund naświetlania, w czasie których wiem to na pewno. Lustro wody zmatowieje, odbijając niewyraźne kształty. Skąd bierze się to nieodparte wrażenie, że współczesna fotografia często przypomina bardziej wiwisekcję rzeczywistości? Codziennie, chcąc nie chcąc, widzę nadmiar zbytecznych obrazów, falują jak krzykliwe zasłony, oddzielając mnie od tego, co jest stanem faktycznym i wygląda zupełnie inaczej. Poza ścianę niechęci przechodzą jedynie te obrazy, które nie są dowodem, ale świadectwem. Świadectwo pojawia się wraz z obecnością, uczestnictwem i uważnością. Teraz, kiedy dryfuję po powierzchni swoich dawnych zdjęć, złożoność procesów, która towarzyszyła ich powstaniu, pozwala mi odkrywać od nowa. Na fotografii jest Wyspa Młyńska, ale nie myślałem wówczas o samym miejscu, tak osobnym i tak odrębnym wtedy, dziś wyglądającym zupełnie inaczej. Lustro wody i samotna ławka, na której przysiadła pustka. Fotogenia miasta ukryta jest pod powierzchnią. Zrywam kolejne warstwy, szukam stanu sprzed teraz, jakby to, co jest teraz, ukrywało nieokreśloną przeszłość, jej obraz. Nie chodzi nawet o to, co tu było wcześniej. Dom, fabryka, drzewo, plac zabaw, ale co wydarzyło się w tej scenerii. Kto się wydarzał? Pusty krajobraz, jak foremka z dziecięcej piaskownicy, zamienia piasek w rozgwiazdę albo muszelkę i wyobraźnia przybiera kształt. Kiedy naciskam migawkę aparatu, rozpoczyna się dziwny proces. Jakbym przekreślał teraźniejszość, strącając ją w przepaść niekończącego się trwania. W samym tym geście zawiera się początek, jakiś niewyobrażalny koniec. Unieważnienie czasu i przestrzeni. Światło tchnęło już energię w kryształy srebra. Obraz utajony ożył. To początek historii, nieodwracalnie zapisany w negatywie.
Obraz kładki na Ludwikowo pamiętam nie tylko z tych fotografii, ale z kilku sytuacji pomiędzy zdjęciami. To obrazy, które osadziły się w pamięci i póki co nie mają swoich materialnych reprezentacji w postaci zdjęć. Spisuję słowa, zanim pojawi się interfejs do sczytywania obrazów z myśli. Może słowa też są materialne. Korowód ludzi sunie kładką, pobrzękują znicze w reklamówkach, jest wilgotno i tłoczno. Ten dziwny łańcuch ludzi i chryzantem unosi się ponad torami razem z pamięcią o tych, którzy odeszli. Jest 1 listopada któregoś tam roku. Tęsknota za pierwszym krajobrazem jest utopią. Ślady obecności są wszędzie, nawet las jest pełen subtelnych znaków, rzeka powtarza jakieś szepty, urwane rozmowy, słowa i obrazy. Pusta remontowana śluza wygląda jak stanowisko archeologiczne. Być może fotografia pojawiła się, by ukryć przed nami prawdziwy obraz, zmącić jego znaczenie. W teatrze fotografii jej rzeczywistość jest kurtyną. Fotografia, kiedy zostawiłem z boku znaną mi etymologię i próbuję szukać innego odniesienia, bliższego współczesności. Dzielę na sylaby wyraz fotografia i zatrzymuję się na środkowych to gra. To przede wszystkim gra z czasem. Kompulsywne i nierealne pragnienie, by zatrzymać. Czy rzeczywiście nierealne? To miejsce było tu zawsze. Podchodzę do drzewka, to jabłoń z upiłowaną gałęzią, śladem dawnej pielęgnacji. Przyglądam się słojom, może nawet próbuję liczyć. Ale odpuszczam. Czy tak to wszystko będzie wyglądało? Spoglądam w stronę ruchliwej ulicy biegnącej tuż obok. Od lat oglądam, jak pozostawiana sama sobie ziemia, wyspa jakaś w sercu miasta, rezerwat zapominania, zaczyna żyć własnym rytmem. Czasem myślę, że przychodzę tu pomyśleć. Próbowałem też czytać, odpoczywać, fotografować, ale wszystko połowicznie. Zupełnie jakby miejsce narzuciło mi jakąś nieokreśloną czujność. Z roku na rok ziemia prowadzi swój nieziemski plan, w jakimś określonym celu we wszystkich kierunkach świata.
Jak starzeje się fotografia? Jak zużywa się obraz? Brzegi zdjęcia się strzępią. Kiedy złożymy fotografię, w miejscu zgięcia pęka cienka warstwa emulsji i powoli zaczyna odpadać. Podobnie dzieje się, gdy przedrzeć zdjęcie. Czasem, gdy jest źle przechowywane, pojawia się na nim grzyb albo pleśń. To świetne podłoże do innego życia. Obraz ożywia się też pod spojrzeniem. Jest jak magiczna moneta pamięci, która nigdy nie jest ta sama.